Rok jubileuszowy Polskiego Teatru w Wilnie, który obchodził czterdzieste piąte urodziny, zakończył się premierą spektaklu Michała Bałuckiego Radcy pana radcy. Założycielką teatru była Irena Rymowicz, aktorka i reżyser, osoba szczególna i zasłużona dla kultury wileńszczyzny.
Ona jeździła w rejonie wileńskim po wsiach. Mhm. Ona bajki stawiła. Mhm. To zasługa dla dzieci. Ona robiła dla dzieci, ona mówiła, muszę robić dla dzieci. Ona kochała Polskę, kochała polskość, mhm. kulturę polską kochała. I ciągle mówiła, że teatr polski musi istnieć. To jej słowo tako. No. Ona była w duszy była Polką, była w duszy Polką, że teatr musi być. No i rzeczywiście ona i przekazała, i przekazała właśnie w odpowiednie ręce.
I tak się zaczęło. Poprzez bajki do zespołu dołączyła obecna kierowniczka teatru Irena Litwinowicz.
Tamte czasy, znaczy w Czerwonym Sztandarze przeczytałam ogłoszenie, że pani Irena Rymowicz nabiera studio młodzieżowe, że chce wystawić bajkę Doktorek Muchomorek, więc potrzebuje dużo dzieci i młodzieży. No to już było tak. To... <laughs> I wzięłam ze sobą koleżankę Halinkę Jasińską. No i przyszliśmy do, do teatru.
Do zespołu dołączali wciąż nowi członkowie. Dziś już doświadczeni aktorzy i weterani, dla których scena stała się domem.
Brawo! A oni tu polkę pną najlepsze. Tam tancują, tu tańcują. Brawo, brawo!
Więc w tym teatrze byłem od lat szkolnych, poprzez lata studenckie, poprzez lata pracy zawodowej i do tej pory już mam swoich studentów, ale w dalszym ciągu no, bawię się w tę sztukę, bo to jest jednak ważne, żeby oprócz zwykłych codziennych zajęć było coś jeszcze trochę dla duszy. Coś, co jakby budzi pewne takie różne sentymenta, różne y, myśli, wspomnienia, radość, komedia, której tak niekiedy brakuje w życiu, takiej wesołej, naprawdę wesołego, dobrego, szczerego śmiechu.
Przyszedłem i tak już stało się, że już jestem tutaj, bo ja wiem, trzydzieści lat, chyba. Już, już nie pamiętam, czy to był osiemdziesiąty rok, czy osiemdziesiąty pierwszy. No tak to, to naprawdę wciąguje. Więcej powiedział prawidłowo, można się ożenić, rozwieść nie. To tak jak bagno wciągnęło, prawda, w dobrym sensie. No i trzyma.
Teatr wciąga także młode pokolenie. Dla niektórych gra w Polskim Teatrze w Wilnie staje się początkiem kariery aktorskiej.
To jest dla mnie zawsze wielki sentyment, ten teatr. To jest ciężko, ciężko porównać tak naprawdę, bo tam to już jest moja praca, tutaj to jest, to było moje, moje hobby, moje, moje życie po prostu.
Bo czymże więcej może być scena i teatr dla aktora?
Czymże jest pieniądz, ten marny kruszec dla mnie, wobec tego szczęścia, które mnie spotkało? Inny ja los wygrałam.
No więc całe moje życie to jest teatr. Tak jak mówiłam, tu ktoś zapytał, no to jest styl życia teatr <laughs> dla wszystkich naszych zespolaków.
Rok jubileuszowy dla Polskiego Teatru w Wilnie był bardzo pracowity. Wystawiano siedem sztuk, prawie co miesiąc grano nowe przedstawienia. Za trud i wkład artystyczny członkowie studia dramatycznego zostali nagrodzeni Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej.